Rosnące ceny i ich wpływ na codzienne życie Polaków. W ostatnich miesiącach Polacy zmagają się z rosnącymi cenami w sklepach, co staje się coraz większym wyzwaniem dla wielu rodzin. W obliczu dynamicznie zmieniającej się sytuacji gospodarczej, rosnące koszty życia wpływają na codzienne funkcjonowanie i wymagają przystosowania się do nowych realiów. Przyczyny wzrostu cen. Za wzrost cen odpowiada wiele czynników. Jednym z głównych jest inflacja, która wpływa na koszty produkcji i dystrybucji. Wzrost cen energii, paliw oraz surowców również przyczynia się do podwyżek w sklepach. Dodatkowo globalne zakłócenia w łańcuchach dostaw, wywołane pandemią COVID dziewiętnaście, wciąż mają wpływ na dostępność i ceny towarów. Jak rosnące ceny wpływają na domowe budżety? Rosnące ceny w sklepach zmuszają Polaków do zmian w codziennych wydatkach. Wiele rodzin musi teraz dokładniej planować swoje budżety i szukać oszczędności. Wzrost cen żywności, artykułów codziennego użytku i innych podstawowych produktów zmusza do ograniczenia wydatków na inne potrzeby. W praktyce oznacza to, że Polacy coraz częściej sięgają po tańsze produkty i korzystają z promocji oraz wyprzedaży. Zakupy w dyskontach stają się bardziej popularne, a konsumenci starają się minimalizować wydatki tam, gdzie to możliwe. Wzrost cen wpływa także na nawyki zakupowe. Polacy stają się bardziej świadomymi konsumentami, dokładnie analizując oferty i porównując ceny. Sposoby radzenia sobie z rosnącymi kosztami. W odpowiedzi na rosnące ceny, Polacy podejmują różnorodne działania mające na celu optymalizację wydatków. Coraz więcej osób decyduje się na planowanie posiłków, co pozwala ograniczyć marnowanie żywności i zmniejszyć koszty. Wykorzystywanie kuponów rabatowych i aplikacji do monitorowania promocji staje się powszechną praktyką. Ponadto Polacy zaczynają poszukiwać alternatywnych źródeł dochodu, aby zrekompensować wzrost kosztów życia. Praca dodatkowa, sprzedaż niepotrzebnych przedmiotów czy inwestowanie w rozwój osobisty to tylko niektóre z możliwości, które pomagają w zminimalizowaniu wpływu rosnących cen na domowe budżety. Jakie są prognozy na przyszłość? Czy sytuacja się poprawi? Prognozy ekspertów wskazują na możliwość stabilizacji cen w przyszłości, jednak wiele zależy od sytuacji gospodarczej zarówno w Polsce, jak i na świecie. Rząd podejmuje działania mające na celu ograniczenie inflacji i wsparcie rodzin w trudnej sytuacji finansowej, jednak efekty tych działań będą widoczne dopiero po pewnym czasie. Polacy muszą więc przygotować się na dalsze wyzwania związane z rosnącymi cenami i kontynuować poszukiwanie sposobów na oszczędności. Kluczem do przetrwania tych trudnych czasów jest elastyczność, adaptacja do zmieniających się warunków oraz dbałość o domowy budżet. Podsumowanie.
Rosnące ceny w sklepach stanowią poważne wyzwanie dla wielu Polaków. W obliczu inflacji i rosnących kosztów życia, konieczne jest podejmowanie działań mających na celu optymalizację wydatków i dostosowanie się do nowych realiów. Choć przyszłość może przynieść stabilizację cen, Polacy muszą być gotowi na dalsze wyzwania i kontynuować poszukiwanie sposobów na oszczędności.